Cześć, nazywam się Jacek i dzisiaj chciałem poruszyć temat, którym spotykają się wszyscy, którzy zaczynają przygodę ze stolarstwem, którzy zaczynają przygodę z maszynami do obróbki, którzy chcieliby troszkę bardziej zaawansowane rzeczy robić albo korzystać z drewna, które nie jest od razu przygotowane ze sklepu. A mianowicie, powiem, czym się różni grubościówka od wyrówniarki, bo sam na początku dobrze nie wiedziałem, co wybrać, co kupić najpierw. Dlatego pomyślałem, że zrobię taki filmik, żeby osobom nowym było łatwiej i mogły podjąć odpowiednią decyzję. Od razu zaznaczam, że to nie jest filmik dla stolarskich wyjadaczy, którzy wszystko wiedzą. Nic tutaj się ciekawego na pewno ani nowego nie dowiedzą. To jest tylko dla początkujących, dla amatorów, którzy może chcą troszeczkę usystematyzować swoją wiedzę i co jak się nazywa. Zacznę od nazw, bo w różnych częściach Polski różne osoby różnie nazywają te maszyny, dlatego tak z grubsza. Jedno i drugie to jest strugarka. Jak ktoś mówi, że strugarka to jest tylko do wyrównywania, nie. Jedno i drugie jest strugarką, bo jedno i drugie struga, czyli mamy w jakiś sposób nam wyrównuje, zmniejsza grubość materiału w zupełnie różne sposoby. Ale i to, i to ma wał obracający się, który struga, więc obie to są strugarki. Przez pewien czas było promowane w Polsce nazewnictwo tak zwany planer, który zresztą mi się podoba bardzo, ale nigdy to się nie przyjęło, więc nie będę używał tego nazewnictwa. Jeśli chodzi o strugarkę, to jest strugarka wyrównująca, czyli wyrówniarka, a to jest strugarka, która nam zmniejsza grubość materiału, czyli grubościówka. Dlaczego tak się to nazywa? Dlatego, że ta maszyna nie służy do zmniejszania grubości, to się dzieje zupełnie przy okazji. Ta służy do wyrównywania, a ta jest w drugiej kolejności używana po tej maszynie. Ja sam osobiście nie wiedziałem wszystkiego, co wiem teraz, dlatego najpierw kupiłem grubościówkę, bo z filmików oglądanych na YouTubie wszyscy używali takich grubościówek, myślałem, że ona się przyda do wszystkiego, ale nie. Jeszcze co do nazewnictwa od razu powiem, bo często szukamy jakichś narzędzi poza granicami Polski. W zależności, czy są to wyspy, czy jest to Stany Zjednoczone, też jest różnica, bo na wyspach to się nazywa surface planer, czyli planer powierzchniowy, a to jest thickness planer, czyli właśnie grubościowy planer.
W Stanach to jest po prostu planer i koniec. Jak oni mówią planer, to wiadomo, że chodzi o grubościówkę, natomiast to jest jointer. Amerykanie wszystko muszą po swojemu nazywać. Jointer prawdopodobnie dlatego, że wyrównywanie krawędzi do łączenia potem ze sobą elementów, tak zwany jointing, jointer, tak słyszałem, że od tego pochodzi, ale mniejsza z tym. I teraz do czego służą te dwie maszyny? Służą do zupełnie czego innego i żadna nie zastąpi drugiej. Poza drobnymi wyjątkami, ale to już trzeba bardziej się nakombinować, to już bardziej zaawansowane rzeczy. I jedna współpracuje z drugą ściśle. A o co chodzi? Mając deskę, która jest z żadnej strony niewyrównana, jest, nie wiem, nigdzie nie ma kątów prostych. Pierwszą rzeczą musimy uzyskać dwie przyległe do siebie prostopadle ściany, które będą pod kątem prostym. Wyrównane prostopadłe, czyli ten kąt, który na przykład tutaj nie ma go. I co musimy zrobić, żeby ten kąt mieć? Na wyrówniarce naszą powierzchnią referencyjną jest blat odbiorczy. I to on musi być idealnie pod kątem prostym do przykładnicy wzdłużnej. Blat podawczy jest ważny, ale nie aż tak jak blat odbiorczy. On nam definiuje prostość deski. Jeśli on będzie krzywo, jeśli on będzie nie prostopadle do przykładnicy, nie uzyskamy kątów prostych. I pierwsza rzecz. Pierwszą powierzchnię czołową, dociskając na początku delikatnie, przeciągamy przez, to jest niepodłączona do prądu, dlatego mogę spokojnie tutaj rękami gołymi się posługiwać. Jeśli tylko przejdziemy poza ostrza, przynajmniej taką technikę ja stosuję. Są różne, inne też się sprawdzają, ja tylko mówię o tej, którą ja stosuję i dobrze się sprawdza. Wiadomo, każdy może mieć swoją, ale gdyby ktoś chciał z takiej korzystać, polecam. Jeśli tylko przejdziemy za noże, dociskamy element tylko na blacie odbiorczym. Bo jeśli będziemy go przyciskać na blacie podawczym, tam gdzie deska jeszcze jest krzywa, z przodu może nam się podnieść, a ona ma dotykać blatu odbiorczego, bo to jest nasza powierzchnia referencyjna. Zwykle jest to kilka przejść. I co uzyskujemy? Uzyskujemy jedną gładziutką powierzchnię. Ona jest gładka, ona jest równa, ale na razie z niczym nie koresponduje. I druga rzecz. Po to nam jest potrzebna idealnie prostopadła przykładnica. Tą powierzchnią, którą wyrównaliśmy, Przykładamy do przykładnicy. I na tej samej zasadzie. Delikatnie dociskamy, zbiera nam początek materiału z części, która przechodzi nad nożem. I jak już jesteśmy za nożem, trzymamy tylko tutaj. Ja osobiście przy planowaniu, przy struganiu powierzchni dużych używam takich docisków, ale już przy krawędziach spokojnie można ręką, jesteśmy daleko od noży, jest tutaj osłona, która nam nie pozwoli gdzieś obok dotknąć, także spokojnie. I też przesuwając za nożami, ręka za ręką, kilka przejść. I co po tym uzyskujemy? Czyli dwie powierzchnie robimy na wyrówniarce. Powierzchnię pierwszą dużą, która potem jest naszą powierzchnią odniesienia, żeby uzyskać idealny kąt prosta między nią i drugą powierzchnią tutaj. I wtedy mamy kąt prosty. I co wtedy? Mamy dwie. No i musimy wyrównać drugą powierzchnię czołową. W takiej kolejności. Jak to zrobić? Ktoś powie, no można spokojnie tutaj na tej samej wyrówniarce przejechać z drugiej strony. Dobra, on nam to wyrówna. Bardzo ładnie nam wyrówna. Będzie gładziutkie. Ale o co chodzi? Ta powierzchnia musi być idealnie równoległa z tą powierzchnią, którą wyrównaliśmy wcześniej. A nie mamy punktu odniesienia w tym między jedną a drugą powierzchnią. Ona zawsze zbiera z jednej strony. I żeby to zademonstrować, specjalnie poświęciłem jeden kawałek ładnego jesionu. Jeśli mamy deskę taką, wyrównamy ją z jednej strony. Jest gładziutka. Jeśli byśmy chcieli na wyrówniarce wyrównać drugą stronę, to ona nam stronę też zrobi super gładziutką po kilku przejściach. Ale tu będziemy mieli deskę grubszą, tu będziemy mieli cieńszą. I ta powierzchnia nie będzie równoległa do tej. I po to nam jest grubościówka. Grubościówka w odróżnieniu od wyrówniarki powierzchnię referencyjną ma na dole, na którą kładziemy to, co wyrównaliśmy, ale noże zbierają od góry. Więc jeśli mamy, idealnie nam jedzie po blacie, jeśli blaty muszą być super wypoziomowane, to zbiera nam tylko naddatki tam, gdzie wystaje. Więc przepuszczając tak wyglądającą deskę, przy pierwszym przejściu zbierze nam tylko odrobinkę tutaj. Potem więcej, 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 aż w końcu deska będzie taka cienka, jak w najcieńszym miejscu, ale ta powierzchnia będzie idealnie równoległa do tej. W przeciwieństwie do wyrówniarki, która by nam tylko wyrównała, ale nie pozostawiła trzeciej idealnej powierzchni. No i mamy teraz jedną czołową wyrównaną na wyrówniarce, drugą czołową idealnie zrobioną na grubościówce, jedną boczną z wyrówniarki i teraz zostaje nam czwarta krawędź. Tak naprawdę można by było to zrobić na wyrówniarce, ale w większości przypadków to jest materiał wstępny, więc i tak, i tak musimy go dociąć. Więc mając jedną idealnie Wyrównaną boczną powierzchnię na pile stołowej, jeśli tylko nasza przykładnica na pile stołowej jest, a powinna być, idealnie prosta i w stosunku równoległa do ostrza, to ścinając tutaj mamy idealnie równoległą powierzchnię tą do tej. Jeśli nam nie zależy na tym, żeby dopasowywać grubość na pile stołowej, możemy tutaj przesunąć, obojętnie którą krawędzią, czołową teraz, bo obie mamy prostopadłe do tej pierwszej krawędzi, więc którą byśmy nie dali, to tą czwartą krawędź nam wyrówna idealnie prostopadle. Ale nie jest to potrzebne. Na pile stołowej możemy to równie dobrze pociąć na cienkie paski i wszystkie swoje krawędzie boczne będą miały równoległe do siebie, jeśli tylko ostrze mamy idealnie równolegle, prostopadle do stołu i równolegle do przykładnicy bocznej na pilarce stołowej. I teraz tak, dlaczego mam tutaj dwa takie urządzenia, a nie jedno, bo można byłoby kupić jedno podwójne? Z dwóch względów. Pierwszy, że na początku nie wiedziałem tego, co wiem teraz, więc kupiłem grubościówkę. Dopiero potem się doszkoliłem. A druga sprawa jest taka, że te wszystkie tak zwane marketowe czy hobbystyczne grubościówko-wyrówniarki są bardzo wątpliwej jakości. Wszystkie szepachy, titany, zipery czy inne, to wszystko, blaty są dość ciężko dostać idealnie równe blaty, które są mało solidne. Poza tym przezbrajanie pomiędzy grubościówką a wyrówniarką, żeby z tym odciągiem trocin jest niewygodne i czasochłonne. Najwygodniej jest mieć dwie maszyny, szczególnie że ja wyrówniarki przede wszystkim używam do równania krawędzi bocznych, do klejenia różnych desek, żeby potem deski do klejenia robić klejone, żeby móc po prostu łączyć. A grubościówka jest mi właśnie potrzebna szersza, ta ma tam ponad 31 cm, bo często po sklejeniu nie muszę się idealnie martwić o wyrównanie, bo potem mogę całą gotową klejonkę przepuścić przez grubościówkę. A te wszystkie maszyny łączone mają 20 parę centymetrów, wtedy mają szerszą wyrówniarkę niż moje, bo moja ma tylko 15 centymetrów, ale mają węższą grubościówkę, więc coś za coś. A z kolei wyrówniarko grubościówki dobrych firm, na przykład DeWalt, ewentualnie Metabo, to już jest koszt większy niż tych dwóch urządzeń naraz. Poza tym są to duże urządzenia, na nogach, ciężkie, dużo mniej mobilne. Więc na potrzeby małego warsztatu dużo wygodniej jest Mieć albo małe urządzenie, wyrówniarką, grubościówkę dobrej jakości. Ja takiej przynajmniej u nas na rynku łatwo dostępnej nie znalazłem. Albo właśnie tak jak ja, dwa urządzenia, nie mam na nie specjalnych osobnych miejsc, bo po prostu mam mało miejsca. Dlatego, które jest potrzebne, wyciągam, przygotowuję materiał, chowam pod stół i gotowe. Jedna i druga jest mobilna, nawet można do bagażnika wrzucić, czego już nie można zrobić z tymi, na przykład z DeWaltem, z grubościówką, wyrówniarką, która i tak ma szerokość roboczą mniejszą i wyrówniarki, i grubościówki wtedy, bo to jest ten sam wał od tego. Więc taki zestaw mi się najlepiej sprawdza. Wiadomo, każdy potrzebuje do czegoś innego, ale mam nadzieję, że chociaż trochę rozjaśniło to osobom, które się zastanawiają, czy wybrać grubościówkę, czy wyrówniarkę. Bo tak jak mówię, jedno nie zastąpi drugiego. Niestety z grubościówką jest tak, że jak wsadzimy szorstkiego banana, to wyjmiemy banana wyrównanego, bo jeśli deska jest taka, to ona nam przejdzie tak przez grubościówkę. Nadal będzie bananem. Są też metody do stosowania grubościówki jako wyrówniarki. Robi się takie specjalne sanki, na przykład ze sklejki, żeby podeprzeć w miejscach, gdzie deska jest krzywa, żeby miała powierzchnię referencyjną dolną sztucznie zdrobioną. Ścinamy górę idealnie, ściągamy z tego już wtedy bez tych sanek przepuszczamy i mamy górną. Ale robi się problem z tymi krawędziami. Do tego z kolei można wykorzystać takie różne jigi na piłę stołową, ale też jest z tym więcej zabawy, dłużej to trwa. Jeśli chcemy to wykonywać na maszynach do tego przeznaczonych, to wyrówniarka i grubościówka są zupełnie inne i zupełnie siebie uzupełniające, więc trzeba to brać pod uwagę, kupując tylko jedno z tych dwóch urządzeń. No i tyle. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Tak jak mówię, jest to typowo filmik był dla osób, które zaczynają przygodę z drewnem. No i powodzenia. Dziękuję bardzo.